Twinkle, twinkle, little star, how I wonder what you are. Up above the world so high, like a diamond in the sky. When the blazing sun is gone, when the nothing shines upon, then you show your little light. Twinkle, twinkle.
Cześć ludziska, zagramy sobie w Amnezję Mroczny Obłęd. Poniżej znajduje się kilka krótkich informacji, jak uzyskać najlepsze wrażenie z gry. Dalej. W Amnezję nie powinno się grać, aby wygrać, zamiast tego zanurzmy się w świat gry i jej fabułę. Nie przejmuj się, kiedy i gdzie można zapisać tę grę, gdyż gra robi to za ciebie. Jeśli chcesz opuścić grę, wystarczy wybrać zapisz i wyjść. Wówczas będziesz mógł kontynuować grę od tego momentu. Świat amnezji jest niebezpiecznym miejscem, w którym jesteś całkowicie bezbronny na ataki wrogów. Wzajemne oddziaływanie pomiędzy światłem a ciemnością jest bardzo ważne dla gry i dlatego tak istotne jest prawidłowe ustawienie poziomu gamma. W tym celu użyj suwaków poniżej, aż do uzyskania ledwo widocznego kwadratu po prawej stronie. Graj w przyciemnionym pokoju ze słuchawkami na uszach w celu uzyskania głębszego efektu. Zagramy sobie na takich ciemnościach. Dobra, to wszystko. Mamy nadzieję, że będziecie czerpać radość z zanurzenia się w świecie amnezji Frictional Games. Dobra, więc tworzymy nowy profil. O tak. Trochę jest głośno, więc muszę to ściszyć. Tak.
O, tak jest okej. Mam nadzieję, że nie będzie podgłosu w tym momencie, jak mówiłem. Więc zaczynajmy nową grę. Będziemy grali z 30 minut, albo i krócej. Go, go, go! Jesteśmy jakimś człowiekiem, który zostaje zamknięty w zamku i traci pamięć.
Don't forget. Something mustn't be forgotten.
Nie zapomniał.
The shadow hunting me. I must hurry.
Shadow.
My name is Daniel.
Cień poluje na mnie.
London. At London.
Mam na pamięć. Daniel, mieszkam w Londynie, w Mayfair.
Mayfair. What have I done? This is crazy.
Muszę go powstrzymać.
This is crazy.
Skup się.
Forget. I must stop him. Focus.
To szaleństwo, nie zapomnij, nie zapomnij.
My name is
Nazywam się, jestem Daniel.
Daniel. Daniel.
Daniel. Dobra, więc wczuwamy się, wczuwamy. Jeszcze zasłonię roletę i możemy grać. O, więc leżymy na podłodze. Co to za ciecz, która leży koło nas? Wstawaj, ziomuś, wstawaj. Ciekawe. Miałem tak przestarzałą grafikę, albo tak brudne szyby, że przez nie nic nie widać. Dobra, jest ciemno, jest mrocznie. Mamy iść. Co mamy iść? Dostęp do dzienniczka. Dostęp do dzienniczka na J. Dobra, wskazówki, brak wskazówek. Pamiętniczek, brak żadnych wpisów w pamiętniczku, zadania. Podążę za śladem cieczy i odkryję źródło. Dobra, więc idziemy za cieczą. Da się biegać? Chyba nie widzę różnicy w jego bieganiu. Co tu się dzieje? O co tu chodzi? To ciemność. Widzę ciemno. Jesteś luz mocno. Że co? Exploring, tak? Dobra. Otwieraj mi te drzwiczki. O, mamy jedno krzesiwo. O, tu jest jasno. Jasno. Ups, rozbiłem. Dobra, wzięliśmy kolejne krzesiwo. To chyba tam nic więcej nie będzie. Więc dobra, idźmy. Idźmy dalej za tą mazią. Ciemno tu. Może zwiększę ma? Ciemno. O, jak tu strasznie. Boję się. Gadam 3 po 3 zamiast się Zapalmy światło. O, co tu? Zapalmy światło! Dobra, skupmy się na grze. Trolololo. Trolololo. O kurwa, a co to jest? Aha. Spierdalamy, spierdalamy. Nie leż, nie kładź się. Kurwa. Aż mam ciarki. Dobra. Smakowało mi. Dobra, idziemy dalej. Może jakiś eksplorek. Już się mój brat puka, puka mi w drzwi, się zlękłem. Dobra, mam unikać ciemnych miejsc tam było. Bo źle działa to na moją psychikę. O, mam krzesiwo. Spierdalamy. Spierdalamy. Straszą mnie inne rzeczy oprócz tej gry. Plus mój brat, który puka mi w drzwi. Dobra, weszliśmy do jakiegoś pomieszczenia. Nie, spierdalamy, spierdalamy. Czekaj, coś mamy w zegarku. Zdrowie psychiczne, lekki ból głowy. Zdrowie w pełni zdrowy. Mamy jedno krzesiwo, oliwa. Mamy jedną oliwę. Dzienniczek. Czego chcesz, bracie? Wyjdź stąd. Wyjdź i zamknij drzwi. Wyjdź i zamknij drzwi. To się regularnie powtarza, że jak nagrywam, on wchodzi. Do niego nic nie dociera. Kurwa mać, ile można mówić? Dobra, podążajmy dalej. Weszliśmy do jakiegoś archiwum. Upadła na kuchenną posadzkę łzy. Napłynęły mu do oczu wraz z pierwszym kopniakiem w brzuch. Historyjki? Tak jak w metro? Ciekawe. Dobra. Idźmy za śluzem. No nie! Rozumiem poprzez to powiązanie, tak? Coś ciemno, nic nie widzę. Ej, kurwa, co tu jest grane? Tu mam iść? Uuu. Tak, a gdzie jest jakaś lampka? Lampeczka! Aha. O, grubo. Kurwa. Dobra, wypierdalam. Tak. Dlaczego nic nie widzę? Nic nie widzę.
Gdzie tylko to maś? I tu jakieś drzwi. Ale ciemno. O, światło. Uff, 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 uff. Mogłem sobie zwiększyć tą magmę. Tam? Tam czy tu? Pójdź, nie, tu nic nie ma. Kurwa mać, ja pierdolę. Ech. Dobra, dobra, dobra. Dobra, nie, nie, nie. A, co to jest? Lampa. O, lampa, lampa. Jest. Użyjmy lampy. Gdzie jest lampa? Gdzie, jak ją mogę użyć? Podczas gry mam nacisnąć F, tak? F, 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 F. F, jest! Uuu, jest, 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 co za książka? Jest, jest, mamy lampę. <laughs> Sami się robimy biedy. A podążamy za jakąś obsraną śluzą, a co to nam da? Dobra. Już nic nie zapalimy. Chujowo. Dobra, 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 dobra. Idźmy dalej, jakieś archiwa, tak? Dobra, jesteśmy w jakimś archiwum. Kurwa, co to jest? Coś za mną łazi. O, ja jebie. Kurwa, aż mam ciarny na plecach. O, piecyk. Stoimy przy piecyku. O, tak. Światło. Klimat w grze bardzo dobry, tylko że ja się nie za bardzo wczułem. Ale dobra, następnym razem... Kurwa, co jest grane? Następnym razem... No, tylko dźwignia. No ja jebie, nie, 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 nie. Nie, nie, no nie. Wiesz co, mogę wszystko brać sobie? Tak, do łapy? Bez sensu. Nic nie ma. Exploring nam nic nie da, może tu coś jest? Jakiś co to jest?
19th of August, 1839. I wish I could ask how much you remember.
Chciałem zapytać się...
I don't know if there will be anything left after I consume this drink.
Jedzenie wczytało nam...
God willing, the name Alexander of Brennenburg still invokes bitter anger in you.
Nie, wczytało. Dzięki Bogu imię Aleksandra z Bregena wywołało w tobie gniew.
If not, this will sound horrible. Go to the inner sanctum. Find Alexander and kill him.
Udaj się do duchowego sanktuarium, znajdź Aleksandra i zabij go.
His body is old and weak.
Jego ciało jest stare i słabe, a twoje młode i silne nie będzie dla ciebie przeszkodą.
Yours, young and strong. He will be no match for you. Redeem us both, Daniel.
Dobra, nie.
Descend into the darkness where Alexander waits and murder him.
Pomści nas obu, Daniel. Wstąp w mrok, gdzie zatrzyma się Aleksander i zabij go.
Your former self, Daniel.
Ja sam, Daniel. Uuu. Co tu jeszcze jest? Podniosłeś oliwa. Przyda się nam. Dobra, idziemy tu, idziemy tu.
Hol. Dobra. Nie wiem, ile tak dokładnie trwa ten odcinek, ale na holu wejściowym go zakończę i wrócimy do niego następnym razem. Jak widzicie, zgasła lampa. Dobra, to do zobaczenia w następnym odcinku. Na pewno się do niego bardziej wczuję. Nie będę go nagrywał w dzień, tylko w nocy. Na razie trzymajcie.